Ale go zostaw!
A nikogo nie widzę tu.
Bot się z konia zaklinował. Jedzie z nami! Okej, ściągaj gacie.
What are you doing?
No ale...
Albo mam 0 do powiedzenia i ty w 100%, albo mamy 50-50.
No teraz patrz, co ze mną zrobił, no.
Dímelo.
Widzisz to? Co on ze mną zrobił? Powiesił mnie.
Ale za ogon. To po co ci ogon, jak ani nim nie merdasz, ani nie można wieszać.
O, miejsce.
Clara Garcia
Ja się nie wiem, bo...
Na chuj ogon.
talked you into this. She even had us vicious hooked on her Libertad nonsense.
Jestem bez ogona.
Convinced us to help her little invasion of Santuario. Lost 5 of my best.
Ale może ja to po prostu skipnę, żeby tego nie czytać, bo to...
Suerte.
I nikt tego nie chce czytać, a ja też nie chcę tego czytać. Mam dwa checkpointy, to mi się nie podoba.
Po prostu włącz... Jak wchodzisz w jakiś list, to weź go tak na 2 sekundy wyświetl, kto będzie chciał, sobie zatrzyma film i przeczyta.
No tak, znaczy w sensie, jak jest ta jakby menu, co nie? Tylko tam jest postać i on gada, co nie? Więc ja po prostu na chwilę będę to, tak jak powiedziałeś, na chwilę będę to puszczał i później ten.
Który checkpoint jest najbliżej? No tak bez różnicy za bardzo.
No tak, ale są dwa blisko obok siebie, więc niech pojedziemy pierwszy.
Tak, ale tu do jednego mamy szybką podróż. A nie, to masz rację, to lepiej do tych dalej.
No, no.
Aha. Mamy inne
Gdzie?
You want me to steal one?
spektrum.
Been doing that since I was a kid.
Miałem krzyczeć, że auto kradnie, no. Coś mi tu świeci się. Każdy złom zbiera ziom.
Gracias.
To plastik.
But you don't have any friends, Juan.
To nie był plastik. Dobra. Wow, dostałem narzędzie naprawcze. Co ja z tym zrobię teraz?
No jak samochód masz uszkodzony,
Wiem, czego to służy, nie musisz mi tłumaczyć. To jest...
no to po co pytasz?
Nieważne! No, co mnie bryki obchodzą? Wyjazd mi z tym.
Jezu! Wariat.
Ty co, jesteś konika?
Aha, możesz je skanować telefonem i później sobie będziesz mógł je wezwać, bo tu nie ma tak jak w tamtych Far Cry'ach, nie.
Jakie zabijać cywil?
Coś ty zrobił?
Ja nic nie zrobiłem! Ona sama się wrąbała pod...
Tak. Aha. Poczekaj, bo mnie zaraz wyrzuci, a ja nie chcę jechać z tobą.
Co jest? Ja się widzę, że się zatrzymałeś, nie wiem do czego.
No bo uwolniłem więźnia.
A.
No co tak stoisz jak krowa na tej drodze? Jedź.
Moment.
A pierdziele. Czekaj, my żeśmy źle pojechali w ogóle.
Się też checkpoint zmienił teraz.
No a jak? Mieliśmy skręcić. Nie, droga jest inaczej.
Tylko że rozkojarzyłeś mnie troszeczkę.
Jasne, moja wina.
Tunel. Drzewa mogę się oszczędzić, no co się zrobiło to drzewo?
Jak ja dwóch strażników rozjechałem, ty jesteś ślepy.
No właśnie nie widziałem, nic, bo drzewo zasłoniło, no tym jest problem.
No to nie oceniaj.
Będę oceniał.
Drzewa po korze.
Yeah, taking care of a comandante problem for Benito.
Watch yourself. The military in Vencejo is
Nie widzieliście mnie jeszcze.
<gasps> O, tygryski lubią najbardziej.
Find some high ground, do some scouting before you pull the trigger. Remember, rule number 9, right tool for the right job.
Ja będzie po o tej zasadzie numer 9.
Rule number 10. Shut the fuck up.
You're an adult and can make your own decisions.
Ale rozumiem, że...
Spread your wings and fly, little bird.
Uuu. Jak głośno to... Ej, oni mają czołg. Ej, oni mają czołg. Może ja tym...
No to żeś zamiast wsiąść do niego od razu, to czekałeś, aż on wsiądzie.
Oni mają czołg.
Wiem, ale on był pusty. Dopiero strażnik przed chwilą do niego wsiadł.
To wal w niego. Może zawsze muszę sam wszystko robić. Dobrze.
Brawo. Nawet nie trafiłeś.
Twoja mama nie trafiła. <laughs> Zostaw tą siatkę.
The comandante isn't here.
Jaką kurwa siatkę? Ja strzelałem w gościa, ty jesteś jakiś ślepy dzisiaj.
No bo... Nie ty! Nie ty, tylko bot.
No dobrze, nie wyzywaj mnie od idiotów.
Mówiłem o bocie, a nie o ciebie, debilu.
Aha. Nie było tematu, suko.
No. Bo twierdził, że będzie ci gonił przez siatkę, ale nie zauważył, że siatka jednego nie przepuści. Dobra, losowanie, co wygrałem? Co wygrałem?
Gówno. Czarny proch!
Obrzyn, 8, 8, 7. <laughs>
Krótkodystansowa strzelba. Czołg czy Hamweya bierzemy? <laughs> Taki żart.
Co jest tam jakiś typ był? A to ty się odezwałeś, aha. Pytanie, <laughs> to jest pytanie, jak on tam... No, nie ruszaj tą dupą!
Na wieżyczce do góry.
Wiem, tylko... Miałem, a ty się ruszyłeś.
Na wieżyczkę musisz wejść, nie na lufę.
Wysadzę ten czołg. Wysadzę!
Wsiadłeś?
Teraz tak. Teraz tak. A kto pytał?
Było moje auto!
Nie, twoje wybuchło pierwsze, tamto było moje.
W leasingu był jeszcze. Spłaciłem.
Rosario's not here. She has to be at the other side.
Nie ma klaksonu!
No niemożliwe, naprawdę.
Pan.
Chciałeś mieć klakson w czołgu, naprawdę?
Tak! A kukaracze. Pasowałaby przynajmniej do tej gry.
Chciałeś ostrzegać wrogów, zanim strzelisz, tak? Rozumiem.
Tak. Chciałem ostrzegać cywilów, zanim ich rozjadę. To rozpierduwa czy po cichu? Taki żart.
Jest pan czołgiem, co pan chce po cichu?
Nie, jestem człowiekiem.
Może pan chce se pan zamienić po cichu, co? Nic nie widzę, wszędzie dym i ołów.
That must be Rosario. That takes care of Rosario. Adios, Al.
Adios. No, to akurat bardzo trafione.
Rozstrzeliłem go właśnie.
Prawie pusto, jeszcze tylko dwóch gdzieś jest. Tu jest taka informacja, że jeżeli opuścicie pojazd typu czołg, to strażnik może do niego wsiąść i to wy będziecie mieli przejebane.
Niemożliwe. Naprawdę? Co żeś im zrobił? Bo słyszałem te, jakby ten, jak się rozgrzał ten twój karabin.
Tak, bo to jest broń w stylu zrób to sam, ona ma taki silnik spalinowy i odpalasz.
Zajebiste.
O, tu jakiś bunkier jest. Wejdę zobaczyć. Ja zlutuję te miejsce, także... Mów, czy ci się będą wyświetlać komunikaty, że coś znaleziono.
Tak, uzupełnione gadżetów.
Dobra.
Ale ja mam ten karabin. No dobrze, <laughs> mam ten karabin, ale okej, dostałem go. Nie? Dostałem.
To jeszcze jest fajne, bo te komponenty musisz zbierać, żeby sobie coś ulepszyć i to jest spoko.
Jak dobrze, że razem tu za tobą. Mam takie przeświadczenie, że o czymś nie mogli zapomnieć.
Tutaj chyba nie było tego naszego cela. Nie było go tu.
No, za oczywistości nagród nie przyznajemy.
To znaczy, że tą moją mam oddać?
A nie, to se pan już zostaw, no.
Bo ty tam schodziłeś, jak ja przecież mówiłem, że ja tam zejdę i zlutuję.
W sensie z faktu, że ty czasami coś zapominasz podnieść, więc stwierdziłem, że pójdę za tobą.
Boże. Tak to jest, jak się gra z botami. Tak to jest.
Aha.
Weźmiesz sobie jakiegoś randoma i później się wkurwiaj.
Coś, co ty robisz właśnie?
Ech. To samo co ty. To samo co ty. Ja prowadzę wąt.
Wiesz, mam zastępstwo na ciebie.
Wąt. Do widzenia.
Nie.
Dlaczego? A wypchaj się. Udław się nim. A, mogę się przesiąść! Okej, dobra.
Brawo! Odkrył pan Amerykę.
Jestem chyba No co?
Czekaj, wiesz co? Mam lepszy pomysł.
No co, co? No?
Co czemu?
Co?
Aha, dobra, chyba musimy wyjechać z tej strefy, żeby to zadziałało.
Dobra, ja będę dobrym misiaczkiem i kliknę wam nam gdzie jechać.
Tak, ale właśnie chciałem szybką podróż, bo tam jest kawał drogi i myślałem, że...
Czy ty chcesz właśnie zrezygnować z czołgu? <laughs>
Nie, jak zostaniemy w nim, to tepnie go z nami.
To mów, trzeba było mówić od razu, no.
Tylko czekaj.
Gdzie was następny?
Jak jesteśmy w czerwonej strefie, to chyba nie możemy się teleportować.
Tryb szybki podróży jest niedostępny w tej misji.
Tak, właśnie, bo jesteśmy w tej czerwonej strefie, dlatego.
Ja! Wioszonie. Dostałem kartę... Czego teraz dostałem kartę ze zbrojowni?
Ja też mi wyskoczyło teraz dopiero.
Czekaj, coś tu jest do zebrania. Gdzie jedziesz? Trzeba zebrać coś, co? Jak widzę, że mi się coś świeci, to ja zbieram. I co po... Jej, proch wygrałem.
SKS.
O,
Co, to wszystko?
Tak, tak, to wszystko.
Zatrzymywaliśmy się po nową broń?
Coś się pasuje? Muszę oddać.
<laughs> Czy ja coś mówię? Zostaw konia.
Biegnij, bądź wolny. No. Macie jaja, chłopaki, naprawdę, macie jaja. <laughs> Tak się stoczył tylko.
Sprawdź, czy możemy się już ten...
Dobra.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Aha, nie możemy.
No nie możemy w tej misji, a czy musimy jechać? Albo jedziemy, albo...
Jezu.
Ale go zostaw!
A nikogo nie widzę tu.
Bo się bot... Bot się z konia zaklinował. Jedzie z nami! Jako tu ci pasażer. To chyba się... <laughs> Zostaw tego konia. To chyba się uwolnił. Czemu ten koń siedział i nagle wstał?
Oj, sorry.
O co chodzi? Robiłem mu przyjemność właśnie.
Co jest?
Co? Nie wiem. Jedź.
Zwariuję z tym czołgiem, no nie mogę się ruszyć, jeszcze jakieś bugi. Ty, coś się zbagowało w czołgu, czekaj.
Tam się...
Coś się zbagowało w czołgu. Ciało się zbagowało, nie możemy nawet pojechać.
Czołg nieuruchomiony. I tak już nieuruchomiony. Rozwali nam czołg gąsienicę. No w krzaczki pan poleciał, dobrze.
Sorry.
Ej, pomocy. Brawo, zniszczyłeś nam środek transportu.
To nie ja. O, w dupę pani dostała teraz, dobrze. Gdzie ty jesteś?
Za tobą. Tu się respisz od razu, tu nie ma czekania. Wieżyczka automatyczna tu jest.
No, nas unieruchomiła właśnie. Może ty obiekt przejąć czy coś? Bo tak.
Nie, to jest taki losowy posterunek.
Los Angeles mówisz? Okej. Faktycznie, bo jak potrzeba.
Trzeba znaleźć jakiś transport, bo czołg już nie ruszy. Może znajdziemy jednego konia na dwóch.
No, były tam dwa, ale zrobiliśmy ich konina.
Ej, tu jest ten.
Co masz?
Aj. Tu jest ten. Do wezwania, stajnia, o.
Bardzo dobrze. Co jest? Jakiś syr zrysowaliśmy. <laughs> Nie wiem, nawet nie widziałem.
Benito, you won't be seeing Rosario anymore.
A my szukamy, ja.
Bo my mieliśmy odpalone dwie misje.
Aha.
To dlatego, bo mieliśmy jeden komunikat i wyżej drugi.
To nie.
I nam się popieprzyło. My musieliśmy opuścić tą strefę i dopiero wtedy nam się to skończyło.
Libertad's turning things around, but the job's not done. Head to that fuel station and finish.
Czekaj, sobie wybieram. Dwa konie. Kogo?
Też miałem ten problem, wiesz, też miałem dwa konie.
Bo tu konie też trzeba dostarczyć, a ja sobie tym nigdy głowy w grze nie zawracam.
Oj tam, oj tam.
Priorytetem są samochody.
Wiem.
Co ma lepszy pomysł, wykorzystam cię trochę. Nie da się tu we dwóch na jednego konia.
No nie można, nie można, musisz swojego konia załatwić sobie.
Ja nie prościej sobie tą podróż, szybką podróż do tego posterunku niedaleko.
Ja pierdzielę, czy...
A nie, nie da się dalej.
Ile są ci jeszcze powtarzać?
Tak z 3 razy.
Chyba 33 razy.
Zawsze to trochę expa. No nie trafiłem!
No ty...
O, dobrze.
I tak się wyszkoliłem, no. Zawiodłeś mnie właśnie teraz. <laughs>
To dobrze.
No nie.
Hey, help me!
Okej, okej.
Okej, ściągaj gacie.
What are you doing?
No ale... <laughs> Nie podobało mi się to.
To nie ja, to on tak walnął.
Ja bym się jeszcze zaśmiał, jakby jeszcze mu rozjechał tam. Tak przypadkiem.
Ale nieraz były takie przypadki.
Billboard. 10 do expa.
Nie, mam wrażenie, że go odhaczałem. Ale okej.
No przecież właśnie, no dlatego on jest niebieski, a nie czerwony.
Niech będzie.
Przecież go zrobiłeś.
W sensie ja mam tą strzałkę taką, co nie? Nad nim głowami.
No i nie płacz.
Nie płacz.
You're insane!
Kiedy odjadę. Teraz możesz płakać.
<laughs> Teraz możesz płakać. Dlaczego miałem na niej niebieską kropkę? Halo.
No bo to jest... No więźnia uwolniłeś, dlatego.
Nie, to ty uwolniłeś.
Heading to the...
O Jezu, ale ja kropki nie mam.
Benito wants me to take it back from the army.
Wiem.
It's an FND base now. Danny, the army has bases all over Yara. We want freedom. We need to break their grip
Koniec wycieczki.
Będzie bombowo.
on the island.
I'll do what I can, Clara.
Już nas widzą.
Postarajmy się poniszczyć alarmy chociaż.
Clara, I'm at the depot.
Libertad needs that fuel. So taking that depot isn't just about dealing with the army.
Temu się nie podoba, że się patrzy. To się nie będę patrzył, no idę.
It also means securing that gasoline. You've got to do this smart, Danny. Find some high ground and use your phone to scout out cameras and alarms.
Yeah, I got you.
To po cichu temu, że ja łuk wezmę.
Łuk masz?
Get it.
No, po cichu.
A, tam do bana jest. Panie kierowniku.
Hostile.
Oj tam, oj tam. Przeżywacie.
Have to turn that valve!
Gdzieś jest jeszcze jeden.
Właśnie odkręciłem.
<laughs> Spod drabiny, bo go w niego strzeliłem.
Dobrze.
Ja tak lubię, jak oni coś zaczynają robić, ja takiego strzała im dam. Żeby się chłopaki trochę ogarnęli.
Właśnie się dowiedziałem, że łuk nie, strzały nie działają na tych specjalnych gości. Super. Na tych na żółto.
Słuchaj, wiesz, że nawet ci, co mają hełm, to jest kwestia tego, jak w nich trafisz, bo jak im trafisz w twarz, to im przebijesz. No zabijesz. A jak
W sensie okazało się, że typo był generałem.
oni są trochę bardziej mocni.
I bet this place has
Tak, właśnie zauważyłem to.
Okay, Benito. Rosario is dead, and the fuel is flowing again.
Sí, carajo. I admit I got my doubts about Clara.
Od razu jestem, od razu coś sprawdzę.
O, AK-37 dostałem.
I know a thing or two about looking out for your own.
Planowałem go kupić właśnie, ale jak dostałem to...
Our support.
Gracias, Dani.
Ja tu sobie wymienię w następny odcinek. O.
Ale weź, bo chcę coś sprawdzić.
Co my akurat przyjęliśmy?
Podejdziesz tu do mnie zaraz i wsiądziesz na chwilę do auta.
Hey, come here.
Jakie tylko odhaczę. Dostałem wędkę w nagrodę za...
Lara, Benito's back on your side.
Wow, bo ci pan moczył kija.
He's on his way to you right now.
Shit, Dani, gracias. Now get your ass back to camp. It's time to get off this island.
Just remember our deal. I've paid my rent and then some.
A, był pan pierwszy.
One of those boats has me sailing to Miami.
A gdzie jest magazyn? Byłeś już w nim?
My word, Dani.
Byłem właśnie, widziałem.
Aha, to dobra. Nie, no bo jak odblokujesz miejsce, to i tak ten klucz ci niepotrzebny.
Ja nie wiem, czy ja otworzyłem ten klucz. Miałem jakiś klucz podobny.
You got something for me?
We found a sacred site dedicated to Triana.
Czasami są po 2, 3.
There's treasure in there, but it's guarded by spirits.
Czekaj, byłeś tu? Byłeś tu, byłeś. Dobra. Bo widzę, że są
No.
I don't want any part of that shit.
drzwi odblokowane.
I wish you luck, compay.
Hey, thanks.
Kompaj?
Kąpej, kąpej. Parkour!
Weź na chwilę wsiąść do auta, chcę coś sprawdzić. Może ci się czy ci się to odblokowywuje.
Czekaj. Już biegnę, już biegnę.
O, radio.
Przy auto.
No to.
A co mam z nim zrobić? Mam wsiąść?
Wsiądź.
I co? I co?
Przyszedł ci komunikat, że odblokowałeś go? Nie, nie, aj, nie wysiadaj. Weź wycofaj i wjedź jeszcze raz w tą samą strefę.
Znaczy w sensie... Znaczy, czekaj, czekaj. Czy chcę sprawdzić coś ten...
Nie, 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 pojazdów wojskowych nie można.
A. Chyba że go mam już odblokowanego. Może być taka...
Weź cofnij i zobacz. A masz komunikat, jak wsiadałeś do niego?
No właśnie nie miałem komunikatów.
Aha, no to masz go odblokowanego, spoko. A właśnie, ja zobaczę, czy mogę. Mogę! Michael, odłóż tego zrzęcha.
Mówisz?
Weź sobie tu. Ten jest dla ciebie.
To jest taki trochę taki no... Goły.
No bo to jest wersja zwykła. Odjedź nim, jak sobie też coś wezmę.
Dobrze.
Odjechałeś?
No.
To czemu nie mogę wezwać?
Nie mam pojęcia.
No bez jaj. A weź wysiądź ze swojego. Na chwilę.
Spróbuję trochę dalej.
Nie, wysiądź, wysiądź, bo już w nim siedzisz, może dlatego. Dobra, teraz ja sobie chcę wezwać. Cyk, cyk. O, dobra. To już wiem.
No, dobra, dobra, dobra.
Aha, aha, aha.
Na tej zasadzie działa.
Głupiej.
Nie, no bez no dupa, dupa, no. A czego teraz tepnąłeś nas do tego?
No bo tu jest...
Aha, okej.
No bo tu był checkpoint. A gdzie miałem steleportować?
Dobra, dobra.
To ty nas teleportowałeś, ja tylko zaproponowałem.
Ty prosiłeś.
Zawsze mogłeś powiedzieć nie. Zawsze mogłeś powiedzieć nie.
Ja mogę proponować, ty prosisz. Jesteś u mnie.
You want us to take
Czekaj, czekaj, co? Co? Powtórz.
We're goddamn fishermen.
Weź to powtórz, bo co ty powiedziałeś właśnie?
Poczekaj po tym.
The fuck are you doing? Try it. It's fun.
What's the plan, Jefa? For Anton to see us from the fucking capital?
Yes.
Well, it's working.
You've got 20 minutes until Anton's forces come. So you better start running. Go. I said run! Rules of the guerrilla.
Czy ona właśnie spaliła własną kryjówkę?
A revolution is not won by the fearless.
W sensie... Da znać, gdzie są?
Is won by the feared.
What does Anton Castillo fear? Free elections, free expression, free outcasts. A Yara free of Castillos. But he will fear nothing unless you are willing to die for your freedom today. Not when we have more believers or more guns, today. Because today I'm going to punch a hole through Castillo's warships. I am not fearless. I am scared as hell. But I promise you one thing. I will be feared.
Viva Libertad.
Teraz naprawdę pogrzało.
Viva Libertad.
O, przecież ty miał, że z komika tej chwili, to będzie was widać.
Viva Libertad. Let's go home, guerrillas. Does she know what she's doing?
Who cares, Danny? She knows what we need.
Ale ty masz siebie na cutscence, bo ty masz
See you from the sky again.
Mam siebie, mam tak, żeńską.
żeńską postać, nie? To jest zabawne, bo ja mam siebie. <laughs>
Okej. Dobra, wracając do tamtego, co mówiliśmy. Wiesz, to jest moja sesja. Ty prosisz, ja sugeruję.
Ale prosić i sugerować to jest to samo.
Nie.
Nie, czekaj, ale to bez sensu.
Ty jesteś gościem na mojej sesji, więc ty tylko
Danny?
Ale jak ty możesz sugerować?
prosisz. A ja mogę sugerować, czyli
Chopper up and running?
See, but there's an anti-aircraft cannon blocking the airspace around
mam większą ten.
Aha, czyli że
Tak?
Okay.
albo ty podejmujesz decyzję, albo robimy to wspólnie.
No tak.
Aha, okej.
Okay, Juan, I'll take it out.
Wiesz, jak ty będziesz prosił, to mogę rozważyć twoją propozycję, ale jak ja sugeruję coś, to mamy to robić, no.
Because if it gets me, corpse comes down on you like a meteor.
Czyli w skrócie, że mam gówno do gadania.
Dokładnie.
Znaczy, no, albo mam 0 do powiedzenia i ty w 100%, albo mamy 50-50.
Dokładnie.
Ale nie tak, że ty 0, ja 100.
Dokładnie. I w sumie tym akcentem możemy zakończyć ten odcinek.
Tak.
Pierwszy wspólny odcinek. Chodź tu, podejdź do mnie.
Gdzie pan jest?
Tutaj.
Sugerujesz czy prosisz?
Sugeruję.
Jezu, i znowu z tymi dwoma piwami.
Dokładnie.
Co to za piwo w ogóle? Kapitan Jack?
Może?
Może.
Tak to wygląda trochę.
Tak klimat, albo nie, Desperados. Zostańmy w klimacie.
Pasowałoby nawet. No. Więc oczywiście ze mną był Orlando.
Tak.
Następnego odcinka. I na razie.
A, i nara.